Wszystko u mnie w porządku. <laughs> Samopoczucie mam dobre.
Już zaczął wywiad, jeszcze nie trzeba, tylko wystarczy odpalić kamerę. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Daniel, jak samopoczucie dzisiaj przed, no na 24 godziny przed walką, tak?
Kurczę, walka walką. Wagę zrobiłem, dochodzę do siebie, uśmiech wraca. No i co, jutro to wiesz, taki dzień jak zwykle, jak zwykle u nas sportowców, wyjdziemy, będziemy się bić sportowo.
Wyższy rywal o głowę, tak dzisiaj stanąłeś obok niego, bo widziałem wcześniej was oczywiście na face to face bodajże 2 tygodnie temu, czy 3 tygodnie temu i teraz wrażenie jakieś szczególne na tobie zrobił, czy nie?
Myślę, że wcześniej mi się wydawał dużo wyższy, co nie? Teraz jak tak stanąłem z nim, to tak niedużo, więc myślałem, że jakiś ten zasięg może być bardzo ogromny, taki, że o kurde, będzie ciężko, a tak to myślę, że jest jakieś tak dobrze zniwelowane. Myślę, że takiej katastrofy nie będzie, okej.
Ile rund takiego czystego sparingu bokserskiego zrobiłeś, że mogłeś powiedzmy pomęczyć te ręce 6-8 rund na tej zasadzie?
Zawsze miałem 6 rund, tyle ile mam dzisiaj w dystansie, zawsze takie sparingi robiłem. Tych sparingów zrobiłem z 10 takich 6 rundówek, a tak to resztę wszystko pod to analizowane.
Zbijanie wagi proces to jesteś doświadczonym zapaśnikiem, jesteś doświadczonym zawodnikiem MMA i niczym się ten proces nie różnił?
Niczym się nie różnił, jak zawsze ciężko, tak zawsze jest ciężko, ale no, mówię, jestem profesjonalistą, muszę wykonać tą pracę. U mnie ta praca, to zrobienie wagi jest najważniejsze, bo sama walka to wiecie, ja wyjdę i tak dam z siebie wszystko, więc to największą pracę, jaką muszę wykonać, to jest ta waga, zrobienie, a reszta to już los pokaże.
Daniel, zapytam cię jeszcze tak szczegółowo, powiedzmy technicznie. Nie zatracisz tych umiejętności zapaśniczych tutaj, robiąc cały czas boks? W ostatnim czasie jest to do nadrobienia, czy to jest taka baza, że zostaje zawsze?
No właśnie, chyba mam tą bazę taką, że 20 lat zapasów, chyba to zostanie, tak? A ten timing, tą stójkę chyba mam tak, kurczę, tak ją doszkalam, że pokażę się chyba jeszcze z zarąbistej strony na kolejnych walkach MMA.
Lepszej niż ostatnio, bo trzeba przyznać, że z Runowskim był bardzo emocjonujący pojedynek. Naprawdę myślę, że dlatego też organizator Tomek Babiloński chciał skorzystać tutaj z tego, że z twoich emocji, które wyzwalasz.
No wiesz, z Runowskim była walka ładnych kilka miesięcy temu, więc przez ten czas cały czas robiłem stójkę. Cały czas robiłem boks, no. Byłbym idiotą, jakbym przez ten czas nie...
I obroniłeś pas chyba, ile się nie mylę.
I też, okej, i też obroniłem pas, ale wiesz, byłbym głupkiem, jakbym się przez ten okres ponad pół roku nie nauczył niczego. Myślę, że się dużo nauczyłem, sam to widzę, jak sparowałem z Michałem Żeromińskim, wiesz, z bokserem, sam widzę, że naprawdę to mi zaczęło tak fajnie wchodzić, tylko żebym to jutro mógł jakoś pokazać. Będzie świetnie.
To ja czekam, aż to pokażesz i co? Do zobaczenia jutro.
Dzięki serdeczne, dzięki serdeczne.
Powodzenia. Danielek, ty